Kwestia zbycia i dzierżawy miejskich nieruchomości oraz wybór delegatów gminy do związków to tylko niektóre tematy, jakimi zajęli się radni podczas ostatniej sesji.
Na tym posiedzeniu podjęto decyzje ważne dla dzierżawców garaży przy ulicy Zielonej, Sikorskiego i Kwiatowej w Chrzanowie. Radni głosowali nad możliwością sprzedania im dzierżawionych od miasta garaży wraz z udzieleniem im prawa do pierwokupu tych nieruchomości.
Biorąc pod uwagę, że te garaże zostały wybudowane końcem lat 90. XX wieku, najemcom, dzierżawcom gruntów gminnych nie przysługuje roszczenie w trybie ustawy o gospodarce nieruchomościami, jak i odrębnych ustaw. Tym samym przeznaczenie nieruchomości do sprzedaży uniemożliwia najemcom skorzystanie z pierwszeństwa ustawowego w nabyciu gruntów zabudowanych garażami. Przepisy ustawy o gospodarce nieruchomościami dają prawo Radzie Miejskiej do przyznania pierwszeństwa w nabyciu, tak zwanego pierwszeństwa uznaniowego.
Jak tłumaczyła pani naczelnik, w tej uchwale zawarte są trzy problemy. Oprócz wspomnianych zgód na sprzedaż przez gminę działek z opcją pierwokupu przez dzierżawców, w grę wchodzi jeszcze jedna kwestia.
Dla potrzeb prawidłowego skomunikowania garaży w kompleksie przy ulicy Zielonej i Sikorskiego konieczne jest ustanowienie stosownych służebności. Biorąc pod uwagę to, że są to tereny wykorzystywane nie tylko dla potrzeb tych, którzy mają tam garaże, burmistrz miasta Chrzanowa skłania się do ustanowienia nieodpłatnego służebności.
Radni przy 19 głosach za przyjęli wspomnianą uchwałę. To dobra wiadomość dla 196 dzierżawców tych garaży, którzy po latach będą mieli szansę stać się ich właścicielami. Na razie nie wiadomo, jaka jest wartość tych działek, bo jak tłumaczyła Iwona Faron, z wyceną czekano na decyzję radnych zezwalającą na ich sprzedaż. Teraz będzie można jej dokonać. Ponadto na sesji pojawiła się sprawa dotycząca kwestii wyprawienia pogrzebu osobom zmarłym na terenie gminy, czym zajmuje się m.in. OPS. Wybrano także delegatów gminy do związków komunalnych. Radni zdecydowali, że w Międzygminnym Związku Gospodarka Komunalna Chrzanów reprezentować będą Alicja Bębenek i Andrzej Oczkowski. Natomiast w Związku Komunalnym Komunikacja Międzygminna z ramienia Chrzanowa zasiądzie Małgorzata Kowalska. Jako kandydatów do tych związków zgłoszono także Annę Kasprzyk i Romana Madejskiego, ale nie uzyskali większościowego poparcia Rady. Ponadto burmistrz skorzystał z prawa zasiadania w tych gremiach.
Z uwagi na to, że burmistrzowi przysługuje możliwość z ustawy, jeżeli nie wyłoni delegata do związków, zgłoszenie swojej osoby, dlatego też potwierdzam to, że osobiście jestem delegatem do związku, zarówno Związku Komunalnego, jak i do ZKKM-u.
Burmistrz zdał także sprawozdanie z wykonania uchwał i zarządzeń w okresie międzysesyjnym i przyszedł czas na interpelację. Jako pierwszy głos zabrał radny Stanisław Zygadło. Apelował o zagospodarowanie parku w Kościelcu.
Zrobić chodnik przez Park Kościelecki. Niech to będzie dwumetrowy, ale żeby ten chodnik był Od placu Nałkowskiej do placu przy kościele, żeby były ławeczki, bo nie ma nic, tam nawet nie ma gdzie wyjdą starsze kobiety z dziećmi, nie ma nawet gdzie siąść. A jest to naprawdę piękna rzecz.
Radna Małgorzata Kowalska pytała o zmiany w składzie Komisji do spraw rozwiązywania problemów alkoholowych, które przeprowadził burmistrz.
Zasadą kompetencji i dobrego zwyczaju jest, by na czele tej komisji stał burmistrz lub jego zastępca, zaś zastępcą przewodniczącego był dyrektor OPS, głównego dysponenta budżetu komisji w wysokości około 1 miliona złotych. Decyzją pana burmistrza przewodniczącym komisji została osoba niezwiązana z urzędem gminy, a w jej składzie nie znalazła się osoba dyrektora Ośrodka Pomocy Społecznej.
Burmistrz odpowiedział na tę interpelację.
Jest ona kierowana przez człowieka, który jest doświadczony, do którego mam zaufanie, jeżeli chodzi o osoby, które zasiadają w tej komisji. Również wszystkie te osoby są przeze mnie zweryfikowane, osobiście je znam. Część osób oczywiście jest doświadczona, część osób są to ludzie młodzi, gotowi do pracy. Jeżeli chodzi o pana dyrektora OPS-u, aktualnie pan dyrektor ma bardzo wiele obowiązków wynikających z ustawy. Mamy też sytuację zmiany statutu. Natomiast jeżeli chodzi o przedstawiciela Ośrodka Pomocy Społecznej, pan Zbigniew Tura w komisji działa aktywnie.
Z kolei radny Marek Rokicki pytał o powołanie przez burmistrza doradcy i zgłaszał wątpliwości z tym związane.
Gmina Chrzanów słynęła z gospodarności środkami publicznymi i niskimi kosztami administracji. Powołanie nowej osoby wiąże się z dodatkowymi wydatkami, które będziemy musieli ponieść. Sądzę, że te pieniądze można by było spożytkować zdecydowanie lepiej.
Również na to pytanie odpowiedzi udzielił burmistrz.
Jeżeli chodzi o postać, która wzbudza kontrowersje, mojego doradcy, oczywiście jest to również prerogatywa burmistrza, żeby takiego doradcę powołać i taki doradca będzie powołany formalnie od 1 lutego i swoje stanowisko obejmie. Uspokajam oczywiście, jeżeli chodzi o ewentualne wydatki, to zapewniam Państwa, że to jest w ramach nie rozrzutności, a oszczędności. Zaraz wyjaśnię. Otóż wynagrodzenie pana Romana Warchoła, do którego mam zaufanie, którego znałem wcześniej, mieści się w wynagrodzeniu, które wcześniej pobierali wiceburmistrzowie, czyli trzy osoby nie zarabiają więcej niż wcześniej dwie osoby, ponieważ pensje, uposażenie obydwu wiceburmistrzów zostało obniżone, a zatem nie dokładamy ani grosza do wynagrodzenia pana doradcy, pana Romana Warchoła.
Ponadto radna Kasprzyk zwróciła uwagę na problem osadnika pozostałego po działalności zakładów górniczych Trzebionka.
Ja jeszcze raz pragnę zwrócić uwagę na to, że mamy na terenie gminy bombę ekologiczną. I nie jest to wyłącznie problem mieszkańców Luszowic.
Ale jest to problem całej gminy, ponieważ obiekt wymaga nie tylko prowadzenia monitoringu, ale również przeprowadzania prac związanych z bieżącym utrzymaniem zieleni, która tam została zasadzona. Więc zapewnienie bezpieczeństwa tej budowli powinno wszystkim nam leżeć na sercu.
Reprezentujący osiedle Północ Janusz Jedynak skierował prośbę do burmistrza.
Data 1 lutego każdego roku powoduje od lat generowanie dodatkowych kosztów i kłopotów dla tysięcy mieszkańców naszej gminy, w szczególności mieszkańców bloków. Najlepszym terminem zmiany ceny byłyby terminy 1 stycznia lub 1 lipca, które łączyłyby się z odpisami stanów liczników i prowadzonych rozliczeń. Wiem, jaki jest to problem dla Powszechnej Spółdzielni Mieszkaniowej w Chrzanowie i wspólnot mieszkaniowych.
Kolejna sesja Rady Miejskiej w Chrzanowie planowana jest na 10 marca.